Panie Jezu, jak szybko mija czas. Dopiero Cię witał. Już żegnać przyszło. I trochę tak chyba wszyscy czujemy, co Twoi uczniowie czuli na Oliwnej Górze, że odchodzisz, a jednak zostajesz. Mówiłeś, że idziesz do Ojca, ale mówiłeś też, że jesteś z nimi aż do skończenia świata. Odchodzisz i zostajesz. Panie Jezu Chryste, chcielibyśmy jak uczniowie w Emaus przymusić Cię, abyś został z nami, bo ma się ku wieczorowi, a Ty nam z oczu znikniesz po chlebołamaniu. Pragnęlibyśmy jak ci mieszkańcy z Kafarnaum zatrzymywać Cię, byś pozostał tutaj. Ale Ty musisz także innym miastom miłosierdzie głosić, bo po to w tym obrazie zostałeś posłany. Błogosławionemu Janowi Pawłowi II, kiedy odjeżdżał, śpiewaliśmy Góralu, czyś mnie żal. Góralu, wracaj do Tatr. I kiedy był na naszej polskiej ziemi raz ostatni, przed odlotem mówił nam, że żal odjeżdżać. I my to dobrze wiemy, bo żal rozstawać się z tym, co kochamy. A cóż Tobie, Jezusie, zaśpiewać mamy? Nie opuszczaj nas, nie opuszczaj nas. Jezu, nie opuszczaj nas. Zabrzmi ta pieśń, kiedy będziesz wychodził, ale wpierw przyjmij wdzięczność naszą. Wiesz, kochamy Cię i nie chcemy żyć bez Ciebie. Dziękujemy za te Eucharystie sprawowane w nawiedzeniu, za nocne Jak z Nikodemem rozmowy. Za przedziwny pokój w sercu, zszarpanych nerwów ukojenie. Za słowa przebaczenia, umocnienie chorych ciała i nadzieję duszy rannych. Dziękujemy za kapłanów, co niczym ptaki do gniazda wrócili, gdy usłyszeli, że Ciebie gościmy. Przytuliłeś nas niczym w wieczerniku Jana. Czuliśmy miłość Twoją. I takie szczęście w nas było, i tak wiele w niejednym na zawsze się zmieniło. Jezu miłosierny, lud Tobie wierny na kolana pada. Ty masz słowa życia wiecznego. Z Tobą zostaniemy. I najlepiej, jak tylko umiemy, ufać Tobie chcemy. Więc Cię proszę, Chryste, zanim stąd odejdziesz, weź w objęcia dzieci, spójrz z miłością w młodych. Siłę daj starszym w trudach codzienności. Wszystkim bądź światłością. W doli i niedoli, w smutkach i radości, w zdrowiu i w chorobie, Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu miłosierny, żegnam Cię w imieniu sióstr zakonnych. Jeszcze raz stajemy przed Twoim obliczem z naszymi troskami, radościami i smutkami. To niezwykły moment, kiedy wędrując, głosisz orędzie miłosierdzia. Wielokrotnie dawałeś nam znaki, że jesteś wśród nas z łaską swego miłosierdzia w życiu, które trzeba oprzeć na zawierzeniu Tobie. Jezu miłosierny, wiemy z kart Ewangelii, że chętnie uczestniczyłeś w życiu ludzkim.
Byłeś zawsze i jesteś wśród tych, którzy potrzebowali i potrzebują Twego słowa, aby umocnić nadzieję i dać nową wiarę, a miłości nadać nową świeżość. Dziś jest też wiele sytuacji, w których czujemy Twą obecność i Twe umocnienie. Gorąco wierzymy, że obecność w parafii Twego obrazu pomogła nam, siostrom, doznać takiej dobroci, jakiej udzielałeś w każdej wspólnocie, w której przebywała święta siostra Faustyna. Panie, dziękujemy Ci za nową moc miłości, która nie zazdrości, nie szuka poklasku i wszystko przetrzyma. Pozostań w naszych sercach, Panie. Panie nasz, Ty wiesz, jak bardzo ufamy Tobie i szukamy Cię co dzień, bo niczym jesteśmy sami. Dziś widzimy znów Twą twarz i słuchamy Twego głosu, że ludziom chcesz do serca swe miłości wlać. Bądź z nami w każdy czas. Jezu, ufam Tobie.
Jezu.